Cześć, z tej strony Chipsu, to już jest kolejna misja w grze w StarCraft 2. Polega ona na tym, by, co wydawałoby się proste, zebrać 8000 minerałów. Haczyk jest taki, że co jakiś czas pola, na których zbieramy, zalewa lawa, która po prostu niszczy nasze jednostki. Także musimy wtedy jednostki cofać i czekać, aż ona opadnie. Drugim haczykiem, a raczej trudnością jest to, że mało jest tych minerałów, z których możemy zebrać, także będziemy musieli się postarać i poszukać na mapie innych miejsc, z których możemy te minerały wydobywać. Jak widzimy, lawa się podnosi, także cofamy nasze jednostki zbierające
Alert. Lava surge imminent. Evacuate low ground immediately.
Lava's rising.
i czekamy, aż ta lawa opadnie.
Get those SCVs to high ground, right now.
W tym czasie oczywiście robimy wojsko. Możemy dostawić sobie jeszcze z dwa baraki.
Yes, sir. Job, huh?
Nie przejmujemy się tym, że mamy brak minerałów i zaczynamy je zbierać od nowa.
Butter my biscuit.
I tak na pewno te baraki nam się przydadzą, a minerały także zbierzemy.
This better be good. You gonna give me orders?
Czekamy, aż lawa opadnie.
You want a piece of me, boy?
Jak widać, trochę to trwa.
Not enough minerals.
Właśnie już opada, także bierzemy nasze SCV-ki i zaczynamy zbierać dalej.
All clear. It is now safe to proceed with mining operations.
Tu w zasadzie możemy wziąć te 4 mariny
This counter shows the estimated time until the next lava surge. Move all units and structures to high ground when a surge is imminent.
i przejść się trochę po mapce, poszukać
Armed and ready.
innych miejsc, w których możemy wydobywać.
Sure. I've been waiting on you.
O, tutaj są jakieś minerały.
Sure.
Na pewno się nam przydadzą.
Outstanding. Orders received.
O, zerglingi,
SCV ready. Affirmative.
które z łatwością niszczymy oczywiście.
Armed and ready.
O, proszę. I tu znajdujemy drugą bazę, która jest też nasza, także bierzemy ją i
Tosh sent you to help? About time. Let's finish up this contract and get the hell off this planet.
ustawiamy ją tutaj, żeby z niej zbierać. Bierzemy także te SCV-ki i dajemy do bazy.
I got some friends coming to help you out. Reapers.
Reapers, you say? Hell, cowboy, we gotta train more of these guys.
O, i dostaliśmy nowe jednostki, Reapery.
They're seriously badass.
Bardzo fajnie. Bardzo nam się te jednostki przydadzą. O, i również w tym momencie, od tego momentu możemy Reapery produkować. Także dostawiamy do naszych baraków te chlaby. Bierzemy Reaperki.
I schodzimy sobie po mapie. Reapery mają tą dobrą funkcję, że mogą skakać między piętrami, tak jak teraz widzicie. A w tych miejscach często są na tej mapce minerały, także możemy harasować całą mapę i szukać rzeczy potrzebnych nam do ukończenia misji.
Add-on complete.
Cały czas oczywiście proponowałbym produkować te Reapery, aż zbierzemy jakąś konkretną liczbę.
Sir, scanners show a large biosignature close to your position.
O kurczę, mamy za mało wojska, lepiej się wycofać.
A Brutalisk, I think.
Hydry są bardzo mocne na te jednostki, a szkoda by było stracić.
If you could kill it, that'd get our research off to a flying start.
Także ten. Możemy jeszcze w sumie dorobić SCV-ek, żeby szybciej zbierać te minerały. Tutaj mamy też trochę za mało. Tutaj jeszcze może zobaczymy, czy coś ciekawego się znajdzie. W bazie już się nam pewnie jakieś Reapery zrobiły. Właśnie, także też zaznaczamy.
Just a reminder, sir. The more minerals we expend on forces, the longer it's going to take to reach our goal.
O proszę, i jeszcze kolejne dostaliśmy, bardzo fajnie.
Try to be economical.
Zbieramy także minerały. Bierzemy wszystkie Reapery. Cały czas dorabiamy. I chodzimy po mapie i szukamy minerałów. Może się wycofajmy na razie. Ale zbierzemy jeszcze większą ilość.
Additional supply depots required.
To jeszcze dorobimy trochę. Tu mamy trochę za dużo tych SCV, także o, możemy dać tutaj. Tutaj nas atakują zerglingi, także bez problemu je niszczymy. Mamy supply bloka, także możemy dorobić jeszcze z dwa
Additional supply depots required.
The doctor is in.
supply depoty i możemy postawić tutaj bunkier. Na pewno nam się przyda.
Additional supply depots required.
Zaznaczamy nasze wszystkie Reapery. Produkowałem też dwa medyki, żeby leczyły nasze Reapery, kiedy będą wracać z tak jakby hunta. Bierzemy je dalej, kiedy już mają pełne życie i dalej harasujemy. Pamiętamy zawsze o sprawdzaniu takich może nie klifów, ale miejsc, do których możemy się dostać. Reapery są bardzo dobre na spine crawlery, jak zauważyliście. Momentalnie je zabijają.
Mineral field depleted.
O, alarm znaczący to, że lawa się podnosi, także zbieramy nasze wojsko.
Seismic activity is increasing. Caution is advised.
Zbieramy nasze wojsko.
Alert!
A w tym czasie możemy dalej harasować naszymi Reaperami, tylko też musimy uważać, żebyśmy to robili w miejscach, do których lawa do nas nie dotrze.
Lava surge imminent. Evacuate low ground immediately.
Certainly. That's all. Nothing I can handle. I'm going. I'm going. All right. Agreed. Oh, yeah, baby. Yes, indeed.
Dobrze, lawa padła, także
All clear. It is now safe to proceed with mining operations.
bierzemy nasze jednostki znowu, by zbierały.
What's going on?
W zasadzie możemy już zaprzestać produkcji Reaperów, mamy ich bardzo dużo. Wręcz bym powiedział wystarczająco.
Mineral field depleted.
Been waiting on you. What's it worth? Let's do this. Nothing I can't handle. Certainly. Done.
W tym momencie możemy zaatakować tamtą bazę przeciwnika.
Yes, indeed.
Your men work fast. We've already got half the minerals we need.
Bo poradzimy sobie z nią bez problemu. Wcześniej nie mogliśmy.
Mineral field depleted.
W sumie dorobię jeszcze 3 Reapery, nie zaszkodzi. Niszczymy wszystko, co się da. Coraz oczywiście patrzymy, czy w naszej bazie wszystko elegancko się dzieje. O, otrzymaliśmy kolejne 3 Reapery w prezencie.
Mineral field depleted.
The doctor is in.
Także zgarniamy je. Łączymy z armią. Zbieramy minerałki.
Mineral field depleted.
Targetujemy oczywiście wpierw Hydrę.
Mineral field depleted. Mineral field depleted.
Możemy dorobić ten Supply Depoty z 2, ponieważ już prawie nie mamy limitu.
Mineral field depleted.
I can't build here.
Since you're doing right by me, I'll do right by you.
No jeszcze z 3 dorobię Reaperki.
Here's the coordinates of the nearest mineral nodes.
Mineral field depleted.
Skończyły nam się minerały. Także musimy znaleźć jakieś inne miejsca, z których możemy wydobywać.
Mineral field depleted.
Także skoro wyczyściliśmy już ten teren tutaj właśnie z wrogich jednostek, możemy tam się przenieść. Bazę od razu Bazę od razu oczywiście postawię, póki jeszcze lawy nie ma, postawię między minerałami, żebyśmy mogli tam zbierać.
Mineral field depleted. Mineral field depleted.
Tutaj znowu tą bazę postawię na przykład w tym miejscu. Tutaj są jeszcze jakieś minerały. I tu też wezmę wszystkich robotników. Zaznaczę, żeby zbierały. No i skupiam się już na mojej armii dalej.
Almost done, Mr. Raynor. Just a few more minerals to go.
O, dostaliśmy kolejne Reapery. Zbieramy wszystko.
Fair enough. Agreed. Done. On the way.
Brakuje nam jeszcze tylko
Baby. All right. On the way.
1000 minerałów, także już nie będę się rozwodził nad tą misją, tylko
Nothing I can't handle.
skończę ją jak najszybciej, żeby wam pokazać.
Base is under attack.
On tutaj nas zergniki atakuje, bierzemy tę armię tu i zaznaczamy, żeby ją atakowała. Rekrutujemy tu Spine Crawlera, patrzymy, co tu się dzieje. Poradziliśmy sobie bez problemu. Dostaliśmy kolejnych Reaperów i właśnie w tym momencie
On the way.
ukończyliśmy misję. Dzięki za oglądanie.
I'm going.
No jeszcze 40 minerałów, ale to chwileczkę tylko potrwa.
What? You want something? That's all? Certainly.
Dzięki za oglądanie jeszcze raz.
All right, boys, nice work.
Widzimy się w następnej misji.